Hejka wszystkim, dziś sobie gram następny odcineczek ym, z Brawl Stars. Dobra. Mm, nic nie ma. Dobra, wchodzę i wybieram sobie postać. Dobra, wezmę Pam. No i gramy. Mam, nadzie- mam nadzieję, że dobijecie więcej subskrypcji, bo niestety jak nie ruszy się subskrypcja, to kończę z kanałem. I po pierwsze i tak nie ma sensu, bo więcej ja się wysilam, żeby zmontować filmiki typu tego, a wy tylko pięć subskrypcji mi dajecie, no błagam. Mam nadzieję, że to się poprawi, bo nie chcę tak. Naprawdę, nie chcę, żeby tak było. Bo ja nie chcę, no nie chcę, no nie chcę, naprawdę. Ym, to jest dla mnie niefajne, niemiłe, no bo przecież patrzcie, mój kolega ma więcej subskrypcji, a ja co mam? Pięć. Hm. Jestem oburzona. Hm. Boże. Dobra, wielkie starcie. No i my tu musimy wygrać, no bo przecież jak nie wygramy... No błagam. No dobra, plus siedem może być. No i czternasta ranga. Fajnie. Czy w tej skrzynce coś mi dropnie? Nie. <gasps> Oh my god! Naprawdę, to jest mój sen. Nie! Oh my god! O mój Boże! O, o mój Boże! Nie! Nie! Jezu, skąd ja to wiedziałam? Ja naprawdę, to nie jest podstępne konto. O mój Boże. O mój Boże. Nie. Ja nie wierzę w to. Boże, jak ja się cieszę. To jest mój najlepszy dzień. Najlepszy. A szkoda, że mi nie wydrobił Sandy. Mm, ale też jestem bardzo zadowolona, no bo kurde. Skąd ja mogłam to przeczuwać? To jest najlepszy, no po prostu filmik. Ja pierwszy raz gram Frankiem. Frank jest duży, a ja lubię dużych. I dużo nadaje, powiem szczerze. Tylko jest wolny, jak atak daje, no to jest niestety troszkę wolny, można to powiedzieć. G... Sandy. Mm. Dlaczego ja nie mogę mieć Sandy?
Nie uciekaj mi, mały zgrywusie. Zaraz ci dam. Nie uciekaj. Y a, zbagowało się coś. Ale ja się cieszę, że mam po prostu... Oh my god. Nie. Nie, no mój kolega musi to obejrzeć. Ej, co się dzieje? Cały czas mi się zacina. O nie, Sandy ma ten. Ulta chyba. Nie umiem rozpoznawać ulta jak u kogoś. Nie, Piper. Sandy, nie rób mi tego. Mm. Nie chcę mieć na takim szybkim początku od razu minus. No i proszę, dziękuję ci. Hmm. No ale ja mam, no, zero. Dobra. No to nawet jest nieźle, no bo już mamy dziewiętnaście zadymiarzy i to Frank jeszcze. Więc jest spoczko, bo nie no, ja się mega cieszę. Więc już na tym zaraz niedługo kończę odcinek, tylko dojdziemy do trzy tysiące trzysta. No i patrzcie. Aleluja. Dobra. Wiecie co? Też y, zrobię ostatnią rozgryweczkę, no i kończę. Albo nie, dojdę do trzy tysiące trzysta. Jawka. Jawka dwieście trzynaście. Po prostu ja jestem zaskoczona, chociaż że... Ym, chociaż, że miałam dziś bardzo zły dzień. Bardzo. Ale jestem mega zadowolona, mam Franka. Ja się mega cieszę. Boże, ja myśl, mi nie będę mówić, że to jest prywatny serwer, ale nie. Na prywatnym serwerze od razu wszystkie postacie by mi nie dropły. Przecież widzicie, że ja nie mam wszystkich postaci, to jest trochę różnica. Ale prywatny serwer bym też chciała. Jawka, Jawka dwieście trzynaście miała prywatny serwer.
Jak coś mówię wam, Jawka dwieście trzynaście to jest mój kolega, to nie jest dziewczyna, bo inni mylą, że to jest dziewczyna, no ale nie. Boże, ma Franka. Franka mam, ja mam Franka, ja mam Franka, no ja, ja mam naprawdę Franka, ja gram Frankiem. Nie, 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 już mnie zatuczy, już mnie zatuczy, nie, nie, zostaw mnie misiek. No kurczę, no. Nie. Hm. Uciekaj. Ja nie chcę mieć znów na minusie, bo ja chcę już po prostu dobić. Dwa, jeden. No i dobra. Hello, darkness, my friend. Ostatni i... O, o. No nie, miałam ulta użyć. No błagam. No idź, idź tam, idź. No idź, Boże, co będziesz stał? No błagam. Jeden. I ulcik mam. A, a, nie mam ulta, dobra, nieważne. O, teraz mam ulta. U, wow, widzieliście to? Wow. Super. trzydzieści dwa. Nie no, ale to jest mój najlepszy dzień w moim życiu. Nie no, serio, ja się cieszę, bo ja mam Franka. Wiecie, to jest taka postać, co prawie wszyscy mają. Ale ja niestety nie mam. Na przykład ja nie mam Penny. Wiem, to jest dziwne, ale inne moje koleżanki od razu na samym początku ma- miały Penny. Co? Nubie. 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 Hm. Fajnie mi się gra Frankiem. Lubię Franka. Lubię. To jest jedyna moja ulubiona postać, ale wiecie co, jak będę już mieć yy, mega dużo pucharków, to i tak po prostu nie odpuszczę grać yy, w... Po co ja użyłam ulta? Tu jest ten w krzakach siedzi. Skrywus. Tak przegrasz to, no przecież wiadomo, że ja Frankiem to cały świat. Wiecie. Się mega cieszę. Mega, mega. I takie... Czy coś mi tu zrobnie? Już nic mi nie dropnie. O! <gasps> Oh my god. Patrzcie. Jeden. Mm. Szkoda. No ale patrzcie. Uuu.
Dobra. Wiecie co, więc sobie dłużej może pogramy, bo teraz się rozkręciłam grać Frankiem, a Franka lubię. O, i teraz będzie odcinek następny z Robloxa. Jessie, halo. Zawiesiła się. Jessie? Dobra. Bot gra za nią. Dobra, jednym ciosem zabiję. To jest postać, nie wiem jaka nawet, czy to jest legendarna, czy jakieś coś. Bo wiecie, ja się nie znam. Ja się nie znam na takich typu rzeczach, bo wiecie, ja nie jestem taka, że ja wszystko wiem, no kurde, no to nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie. <gasps> Widzicie, ja wszystkich pokonałam. Wow, dziesięć tysięcy czterysta. dziesięć cubesów. Zamiast inni mówią mieć cubesów, to mówią power, ale ja wiecie, wolę mówić cubesy. No wiecie, ja wszystkich zabiję. No. Więc jest Cheddar. Dziś nabiję do dziesiątej rangi, więc dłużej sobie pogramy. Mam dziewięćdziesiąt dziewięć, tak. Więc się mega cieszę. Mega. Ja chcę kupić skina do... Yy, ale drogie są skiny. I wiecie co, jak będzie na przykład postać, no nie, Sandy będzie do kupienia za czterysta ileś, no nie, yy, diamencików, to ja poproszę mamę, żeby mi kupiła. No i kupię sobie. Patrz, jak się zacięła. <laughs> Lol. Zostaw mnie ty, beczko z kupą w środku. Jestem lepszy od ciebie. Odejdź ode mnie. Uciekaj teraz. Nie idź do niego. Nie idź. Błagam. Nie no. No ale... Tylko mi potrzebny jeden. Wiecie co, to ja sobie zagram to. Do kogo ja to wysłałam? Z kim ja gram? Nieważne.
Dobra. Więc gramy. Um, hmm. Ale ja się mega cieszę. Mega, mega. Mega, mega, mega. Więc nawet mam dobrą drużynkę. Tu jest duże zamieszanko. Więc ja tutaj się nie nadaję w tą grę, bo nie umiem w nią grać prawie. Daryl, te. To nie jest Daryl. Jesus. Na razie dobrze, no. Nie. Oni mają... No dobra, jest dziewiętnaście dziewiętnaście. Proszę, nie, nie zawiedźcie mnie. Moja drużyna. Mm. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. I jestem wkurzona. Dobra. Może inni się złapali na naszą pułapkę, ale nie sądzę. Nie. Mhm. Ziomek, pomóż mi. Nie. Dlaczego? Nie, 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 nie. Zabić kogoś, zabić. No. Dobra. czterdzieści. Zabijcie kogoś. Nie. Nie. Hm. Hmm, przynajmniej dziesięć dali. Hmm. Jestem smutna. Wiecie, że... A, Spike'iem jest dobra. Więc mam nadzieję, że będzie więcej łapek w górę. Nie, ale to, co dziś było. Nie, ja sobie sama jeszcze raz obejrzę ten filmik, bo jestem zaskoczona.
Mega jestem zask- zaskoczona, ale wiecie co? Chcę Sandy. Sandy, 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 Sandy. No nie, my tu, my tu przegramy. Uff, dobra, na razie żyjemy. Bo ja nie chcę mieć na minusie, tracić pucharki, no i typu inne. Dobra, żyję. No, a ja, a ja. O Boże, ale ja jestem głupia. Dobra, no już nie gra. No trudno, muszę sama grać. Ale i tak będę z kimś grała, albo z jakimś kurde ruskim, albo z Polakiem. No z ruskim jak zwykle. Nie, ale jestem zadowolona. No ludzie, czy byście się nie cieszyli, jakby wam coś dropnęło, a mi się czasu nie. Mi to szybko dropie właśnie jakieś postacie legendarne. Łoja, łoja, łoja. Wow, amazing. Wow. Ale się nim fajnie gra. I teraz właśnie puchary będę nabijać na nim. Ale szybko on biega. Łupu cupu. Gdzie jesteście? O, dzień dobry. Ładną masz dzisiaj cerę. Hihi, za późno użyłam. Mhm, mhm. Nie, plus trzy. Mm, plus cztery. No nie. Błagam. Dobra. osiemnaście. Dobra, no i mamy następny. Wow, trzysta. Super. Więc kochani, kończymy odcineczek. Miłym akcentem kończę odcinek. Pa!